Aha, ja chciałem podziękować posłowi Januszowi Korwin-Mikke za to, że no, tutaj poręczył za mnie.
Mhm. Poręczył czy trzymał się poręczy?
No, mówili mi, że poseł poręczył. To kto?
Nie. Nie poręczył tylko pan Braun. Zresztą przez nikogo nie proszony. Pan Korwin-Mikke, nie, on się trzymał poręczy.
Nie?
Ty to źle zrozumiałeś. Przez cele ci to źle przeszło, przez lipo.
Przecież to masz nie wrogi.
Tak. Pan Korwin-Mikke nie poręczył za ciebie, Marcin. On się trzymał poręczy.
Niemożliwe.
Możliwe, możesz do niego...
Ja 20 lat z nim pracowałem.
No widzisz, teledysk zrobiłeś z nim, 10 milionów zobaczyło. Nie poręczył za ciebie? Wiesz dlaczego? Ja ci powiem. Uważaj, chodź, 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 chodź.
Nie, ty sobie jaja robisz.
Nie, chodź, chodź.
Mówili, że poseł poręczył.
Nie! Braun! Bo pan Korwin jest wolnościowcem. On jest wolny od prawdy.
Wolny od...
<laughs> A my nie jesteśmy żadnymi kurwa patriotami, my jesteśmy narodowcami.
Panie prezesie,
My jesteśmy nacjonalistami.
jak ja się na panu nie zawiodłem.
Ani ja. Tak. Ani ja. I kamratki, i kamraci.